Cześć, mam na imię Dorota, jesteśmy w moim klubie AtmosferaRuchu. Zaprezentuję Wam ćwiczenie rozciągające, polecane dla kobiet w ciąży z uwagi na częste przykurcze tylnej strony nóg. Do tego ćwiczenia potrzebny będzie pasek, może być pasek do jogi lub jakikolwiek pasek, który mamy w domu. Ćwiczenie z paskiem rozciągające tylną stronę nogi, ale też wewnętrzne udo nogi ugiętej przeciwnej. Bierzemy pasek, może być pasek do jogi, może być jakikolwiek pasek, do, który mamy w domu i zahaczamy środkową część paska o śródstopie prawej nogi w tym przypadku, cały czas zachowując neutralną pozycję kręgosłupa, wydłużony kręgosłup szyjny, opuszczona kość krzyżowa w dół, przeciwna stopa lewa opiera się na wewnętrznej stronie uda i na wydechu delikatnie pochylamy tułów, kierując brzuch w stronę prawego uda. Tak jakbyśmy chciały wydłużyć kręgosłup i pochylić troszeczkę do przodu tułów. Oddalamy barki od uszu. Palce stopy prawej skierowane są delikatnie w stronę prawego kolana i trzymamy tak kilkadziesiąt sekund, oddychając swobodnie, otwierając barki i pamiętając, żeby nie zmienić pozycji miednicy. Kolce biodrowe są w jednej linii i po tych kilkudziesięciu sekundach rozluźniamy, zdejmujemy pasek, prostujemy obie nogi i zmieniamy stronę. Lewa noga prosta, palce lekko skierowane w stronę lewego kolana. Zahaczamy pasek o śródstopie, prostujemy nogę, napinamy przód uda. Prawe kolano skierowane do podłogi, prawa stopa po wewnętrznej stronie lewego kolana. Wydech, wydłużenie kręgosłupa i lekkie pochylenie klatki piersiowej i brzucha w kierunku lewego uda.